W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, dlaczego Twoja reklama dobrze działa na niskim budżecie, a dlaczego przy zwiększaniu budżetu spada Ci ROAS i co musisz zrobić, żeby mieć wysoki ROAS, nawet kiedy wydajesz dużo na reklamę. Więc bardzo często dzieje się tak właśnie, że masz jakiś tam lejek sprzedażowy, włączasz reklamę, ona fajnie chodzi, jeżeli jest tam budżet, nie wiem, 10 zł na dzień, 20, 30, ale jak zaczynasz otwierać ten budżet do 500, do 1000, do 1500 albo do 2000, to wtedy zaczyna bardzo szybko spadać zwrot z inwestycji. No i chciałbym Wam pokazać, jak temu zapobiec i dlaczego w ogóle tak się dzieje. Ja nazywam się Adrian Kołodziej, witam Was na nowym kanale, gdzie będę mówił tylko o marketingu, o sprzedaży, będę Wam pokazywał różne lejki sprzedażowe i rozwiązania, które pomogą Wam zarabiać więcej. Więc przejdźmy od razu do mojego komputera, a ja Wam pokażę, dlaczego właśnie spada Wam ROAS. Więc tak, pierwsza rzecz, którą musisz sobie uświadomić, to jest taka, że... O, dobra, już piszę mi. Pierwsza rzecz, którą musisz sobie uświadomić, jest taka, że tu na rynku są najbardziej świadomi klienci, tak? A tu najmniej świadomi. Czyli masz jakiś produkt, niech to jest kurs, książka, cokolwiek innego. I teraz tak, jeżeli klient jest bardzo świadomy, czyli wie, czym jest twoje rozwiązanie, wie, że jesteś w stanie mu pomóc, ma do ciebie zaufanie, ponieważ na przykład obserwuje cię w mediach społecznościowych, to takiej osobie sprzedać jest bardzo łatwo. Ale jeżeli ta osoba nie ma świadomości, jak może rozwiązać problem, to będzie jej trudno sprzedać. Czyli na przykład ktoś obserwuje ciebie, jesteś trenerem personalnym, wie, jak trenujesz, jakie efekty mają twoi podopieczni, to to jest zupełnie inna osoba niż osoba, która chce schudnąć, ale nie wie, jak to zrobić. Czyli zupełnie inny poziom świadomości jest. I teraz, jeżeli ty, nie wiem, wydajesz tam 30 do powiedzmy 100 zł na dzień na reklamę, a masz ROAS powiedzmy razy 4, czyli każda złotówka daje 4 zł przychodu, to trafiasz w te osoby, tak? Czyli Facebook w pierwszej kolejności szuka ludzi, którzy z największym prawdopodobieństwem od ciebie kupią. Ale w momencie, kiedy ty zaczynasz po prostu otwierać te budżety, to musisz zejść w osoby, które są dużo mniej świadome. I przez to właśnie spada ci zwrot z inwestycji. I naraz okazuje się, że jak wydajesz już powiedzmy 100 zł na dzień, to ROAS jest tylko 2. Tak? A jak zaczniesz wydawać 1000 zł na dzień, to naraz się okazuje, że na przykład jesteś na stracie. I co w takim wypadku zrobić? Jak sobie tutaj pomóc? Istnieje bardzo proste rozwiązanie. W sumie istnieją dwa rozwiązania tak naprawdę. Pierwsze rozwiązanie to jest takie, że musisz zacząć testować swoją ofertę.
Czyli musisz po prostu testować nagłówki, postaraj się, jeżeli to jest oferta tekstowa, to zmienić te pierwsze słowa, które są na tej ofercie, ponieważ nagłówki i ten początek, ten wstęp ma największe przełożenie na konwersję, więc to powinieneś testować w pierwszej kolejności. Ale potem testuj na przykład kolory przycisków, staraj się testować długość gwarancji, na przykład dawać gwarancję na 90 dni, na przykład zamiast na 30 dni, albo na 120 dni, sprawdź, jak to wpłynie na konwersję. I to są takie drobne rzeczy, które należy testować. I druga rzecz, która bardzo mocno Ci pomoże podnieść ROAS, to jest dopasowanie oferty do tego nieświadomego rynku. Czyli tutaj możesz mieć ofertę w stylu hej, kup moją dietę za 40 zł, bo ludzie Cię znają, ufają Ci i tak dalej. Ale tu musisz mieć ofertę dopasowaną do osób, które nie są świadome. Nie są świadome, jak mogą poradzić sobie na przykład z otyłością. I tutaj będzie dobrze działała oferta typu moja historia, czyli oferta oparta o storytelling. Jeżeli Ty opowiesz swoją historię, pokażesz, jak to wyglądało na początku, jakie miałeś bóle, frustracje, pokażesz, że ludzie na przykład się z Ciebie śmiali, że miałeś problem z wejściem po schodach i opowiesz swoją historię, następnie pokażesz, jak próbowałeś rozwiązać ten problem, że na przykład próbowałeś różnych diet, byłeś na keto, byłeś na takie, na takie, jadłeś pigułki na odchudzanie, ćwiczyłeś, zapłaciłeś nawet jakiemuś trenerowi, a to nic nie dawało, tak? Nie było efektów, a następnie pokaż, jakie jest rozwiązanie. Czyli w tym momencie pokazujesz, że znalazłeś rozwiązanie i to rozwiązanie dostarcza ludziom nadziei. I teraz dzięki temu, że stosujesz ofertę opartą o storytelling, jest to oferta po prostu, która jest kierowana i ona będzie działała na ludzi nieświadomych. I to spowoduje, że twój ROAS zacznie rosnąć. Dlatego ja zawsze mówię moim klientom coachingowym, że jeżeli chcą się skalować, chcą wydawać dużo na reklamę, to muszą przy małym budżecie mieć bardzo wysokie ROAS, minimum 4, a następnie wraz ze wzrostem wydatków powinni bardziej dopasować ofertę do mniej świadomych ludzi. I to spowoduje, że po prostu ten ROAS będzie rósł. I pamiętaj również o tym, że rynek nieświadomy to jest najtrudniejszy rynek do przekonania, ale z drugiej strony tutaj są największe pieniądze i ludzie, którzy zarabiają najwięcej, zazwyczaj kierują swoje reklamy, oferty do tych najmniej świadomych ludzi. No i właśnie tak to wygląda. Teraz już wiesz, dlaczego spada Ci ROAS w momencie, kiedy otwierasz swój budżet i wiesz, co zrobić, żeby zwiększyć swoją skuteczność. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji i zajrzyj sobie również na moją stronę. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.